Dzień dobry, witam na pierwszym spotkaniu w ramach naszego wideobloga Popcorn z zasmażką. Przed kamerą Ola i Ola. Ktoś zostawił coś? Czy to twoje? Co to jest? A, wesele? Tak, dobrze? Dobrze. Okej, wesele. I coś jeszcze. Strasznie pewnie hałasuje, ale to nic. Co jeszcze tutaj mamy? Dom zły, kuracja, pod mocnym aniołem. Smarzowski. Tak, chcę mówić o Smarzowskim i to nie jest przypadkowe, że to te przedmioty tutaj leżą, to przyniosłam je ja, to są moje rzeczy. To dlatego, że po prostu lubię filmy pana Smarzowskiego. Ale jeżeli chodzi o jego filmy, to wiadomo było, że to nie będzie piękna i przyjemna projekcja, tylko raczej wstrząs, który myślę też nie pozwala zasnąć później. Bo to nie są filmy, które, tak myślę, dedykowane są randkowiczom, ani osobom, które chcą się zrelaksować. No dobra, no ale tak naprawdę to nie wiem, czy warto polecić ten film, czy nie? No bo wiesz, Smarzowski jest taki, że ciągle ci sami aktorzy, podobne sytuacje. W zasadzie jak się dobrze przyjrzeć, to wszędzie te same postaci. I z wesela pewnie, i z drogówki. Ciągle się przewijają. Ja nie wiem, czy warto oglądać ciągle to samo? Widziałaś w ogóle ten film? Nie, nie widziałam. Jaki to miał być tytuł? Dobra. Mam powiedzieć o filmie Jack Strong, który będzie miał premierę 7 lutego. Tak, 7 lutego wchodzi najnowszy film Władysława Pasikowskiego, który jest znany publiczności z takich filmów jak Pokłosie, Psy, kolejna dawka mocnego kina, ale Jack Strong to historia szpiegowska, która opowiada o losach chyba najsłynniejszego szpiega w historii współczesnej Polski, czyli o Ryszardzie Kuklińskim. W roli tytułowej zobaczymy Marcina Dorocińskiego. Nie będzie to film o agencie Tomku, ale o agencie Ryszardzie, także zapraszamy.
Kto wciela się w rolę Ryszarda Kuklińskiego w filmie Jack Strong? Treść pytania pojawia się również na ekranie. Nie ma, ale odpowiedzi należy wysyłać mailem na adres kino@światowid.elblag.pl. Oczywiście unikamy polskich znaków. Czekamy na odpowiedzi do 10 lutego i spośród prawidłowych odpowiedzi wylosujemy w kolejnym odcinku zwycięzcę, a nagrodą będzie bilet do kina.